Isabel Van Spruce uwolniona po pół roku od zarzutu myślozbrodni. Po półrocznym śledztwie prowadzonym przeciwko Isabel Van Spruce, która modliła się w myślach przed kliniką aborcyjną, brytyjska policja zdecydowała się nie wnosić przeciwko niej zarzutów o łamanie prawa. Jednocześnie przeprosiła kobietę za długi okres oczekiwania. W związku z jej uprzednim aresztowaniem parlament miał się zająć sprawą doprecyzowania nakazu ochrony przestrzeni publicznej, który zabraniał jakiejkolwiek aprobaty, dezaprobaty w związku ze sprawami powiązanymi z usługami aborcyjnymi w jakikolwiek sposób. Zalicza się do tego, ale nie ogranicza się do nich środki graficzne, słowne lub pisane, modlitwę lub doradztwo. Projekt nowelizacji, który zakładał zgodę na modlitwę w ciszy i zgodną rozmowę, został jednak odrzucony większością 299 do 116 głosów. Wbrew prawu ustanowionemu, minister spraw wewnętrznych Suella Braverman 2 września bieżącego roku wystosowała do policji list otwarty, w którym twierdzi, że cicha modlitwa sama w sobie nie jest niezgodna z prawem. List ten wydaje się bezpośrednią przyczyną, dla której policja zdecydowała się nie wnosić zarzutów przeciwko Isabel Van Spruce. Mamy więc do czynienia z sytuacją, w której o sądzeniu kogoś za myśli decyduje dobra wola czy wpływy jakiegoś polityka, a nie samo stanowione prawo, które wciąż prześladuje kogoś, kto wyraża lub usiłuje wyrazić dezaprobatę dla zabijania dzieci. Tymczasem, deliberując nad kuriozalną sprawą legalności myśli, łatwo można zapomnieć o prawdziwych zbrodniach dokonujących się w majestacie prawa. W Wielkiej Brytanii giną setki tysięcy dzieci. O tym, co myślą i czują w chwili mordu, prawo nie chce pamiętać. Bądźmy więc ich głosem.